Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Gdyby zapytać kogoś, co działo się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku a propos Francji, to na pewno padłoby stwierdzenie, że generalnie Francuzi dostali baty od Niemców i to jakie baty. Natomiast nie była to jedyna wojna, w której wzięli udział Francuzi w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. W przededniu wybuchu drugiej wojny światowej terytorium dzisiejszego Wietnamu, Laosu i Kambodży było jedną wielką posiadłością kolonialną należącą do Francji. Indochiny francuskie w okresie poprzedzającym wybuch drugiej wojny światowej były dość istotną, chociaż niedoinwestowaną francuską kolonią, z której stopniowo wycofywano wojska, które kierowano do innych rejonów. Francuzi uważali, że Japończycy po zaatakowaniu Chin w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku ugrzęźli na długo i raczej nie są w stanie zagrozić francuskiemu stanowi posiadania w Azji. Natomiast Japończycy zamierzali wykorzystać złe położenie Francji po klęsce w wojnie z Niemcami, podobnie jak władca Syjamu Luang Pibunsonggram, który zamierzał odzyskać terytoria utracone przez jego państwo na rzecz Francji w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku. Po druzgocącej klęsce wojsk francuskich w maju-czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku nowy francuski rząd, na czele którego stanął marszałek Pétain, praktycznie utracił zdolność do udzielania pomocy administracji kolonialnej, zaś władze kolonialne chętnie deklarowały poparcie dla wolnych Francuzów. Nieco inaczej wyglądała sytuacja administracji francuskiej zlokalizowanej na terenie Saigonu, która zamierzała utrzymać wierność wobec rządu marszałka Pétain i podjąć próby obrony Indochin. Obrony nie bardzo było jak podejmować. W połowie września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku generalicja japońska zażądała od Francji wpuszczenia wojsk japońskich na teren Indochin. Stanowisko Japończyków było tym bardziej stanowcze, że kilka miesięcy wcześniej Francuzi zgodzili się względem nich na pewne ustępstwa, tym razem jednak Francja zdecydowała się podjąć walkę. Francuzi dysponowali żałośnie skromnymi siłami, przeciwko którym Japończycy byli w stanie rzucić pięćset samolotów różnych typów. Podstawę japońskiej floty powietrznej w walkach na terenie Indochin stanowiły samoloty myśliwskie Ki dwadzieścia siedem oraz wykorzystywane przez marynarkę wojenną Mitsubishi A pięć M. W przypadku lotnictwa bombowego na pierwsze miejsce wysuwały się samoloty Ki dwadzieścia jeden, Ki dwadzieścia i G trzy M. Francuzi natomiast posiadali bardzo skromną flotę samolotów różnych typów. W sumie francuskie lotnictwo na terenie Indochin liczyło około stu płatowców różnych typów, z czego najbardziej wartościowymi samolotami były myśliwskie M S czterysta sześć oraz trzy dwusilnikowe samoloty wielozadaniowe Potez sześćset trzydzieści jeden.
Oprócz tego warto wspomnieć jeszcze o kilku bombowcach, czterech ciężkich Farmanach F dwieście dwadzieścia jeden i dwóch, może trzech średnich Potezach pięćset czterdzieści, a także flocie łodzi latających. Cała reszta francuskiej floty lotniczej to głównie maszyny zbudowane w latach dwudziestych, które do prowadzenia walk powietrznych z Japończykami nadawały się teoretycznie. Breguet dziewiętnaście, Breguet dwadzieścia siedem i Potez dwadzieścia pięć T O E. Jakby tego było mało, Francuzi rozdzielili swoje siły na mniejsze grupki, które miały znajdować się w różnych punktach, z których zamierzano prowadzić rozpoznanie i tylko okazjonalnie wykonywać uderzenia na wojska naziemne nieprzyjaciela. Lotnictwo japońskie również skupiało się na prowadzeniu rozpoznania, ale ponadto prowadziło też misję osłony własnych wojsk, a także atakowało francuskie garnizony, między innymi w Haifongu, który został zbombardowany na krótko przed desantem morskim przeprowadzonym dwudziestego czwartego września. Następnego dnia, czyli dwudziestego piątego września, doszło do jedynej bitwy powietrznej stoczonej podczas tej krótkiej, ale nad wyraz intensywnej kampanii. dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku grupa japońskich Ki dwadzieścia siedem z osiemdziesiątej czwartej Sentai zaatakowała prowadzący rozpoznanie francuski dwupłatowiec Potez dwadzieścia pięć i stanowiący jego osłonę myśliwiec M S czterysta sześć. Paradoksalnie starcie, które powinno zakończyć się zestrzeleniem obu francuskich maszyn, przyniosło remis z drobnym wskazaniem na grających na własnym boisku Francuzów, którzy byli w znacznie gorszym położeniu. Otóż pilot myśliwca zestrzelił jednego Japończyka, natomiast jednemu z samurajów udało się zestrzelić Poteza. Był to doprawdy wyczyn, bo Potez dwadzieścia pięć w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku był łatwym łupem, a ten konkretny egzemplarz na dodatek ledwo trzymał się w powietrzu. Tymczasem położenie władz francuskich w Saigonie stawało się coraz trudniejsze. W końcu Francuzi musieli się poddać, ale to też nie tak, że od razu zrobili wszystko, czego chcieli Japończycy. Pomimo iż formalnie znaczna część terenu Indochin znalazła się w ręku Japończyków, to jednak nadal Francuzi zachowali pewną kontrolę nad tym obszarem. Nadal działała francuska administracja i nadal na terenie Indochin znajdowały się francuskie bazy wojskowe, które uznawały zwierzchnictwo rządu Vichy. I dwudziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z jednej z takich baz na lot patrolowy wyleciał pilot Labuzier, weteran wojny domowej w Hiszpanii, gdzie walczył po stronie republikanów, a nawet odniósł kilka zwycięstw. Pilotowi udało się napotkać samotnego Ki dwadzieścia jeden, którego bezpardonowo zaatakował i zestrzelił.
Francuzi w obawie przed dalszymi reperkusjami nie rozgłaszali tego faktu, ale Japończycy nie mogli doliczyć się jednego samolotu. Tymczasem nad francuskim panowaniem kolonialnym w reszcie Indochin zbierały się jeszcze inne czarne chmury. Owe chmury nadciągały z nad Tajlandii, gdzie miejscowy przywódca doszedł do wniosku, że jak to się mówi, nadeszła wiekopomna chwila i czas najwyższy, aby odzyskać to, co Francuzi odebrali Tajom. Od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku tajskie wojsko koncentrowało się nad granicą. Dochodziło też do regularnych incydentów z Francuzami i tu drobny paradoks, bo Tajlandia wykorzystywała w tym czasie całkiem spore lotnictwo. Historia tajskiego lotnictwa sięga tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Już w trakcie pierwszej wojny światowej, wzorem największych potęg militarnych ówczesnego świata, w Tajlandii zaczęto poważnie myśleć o stworzeniu sił powietrznych stanowiących odrębny rodzaj wojsk. Tymczasem jednak rozbudowa królewskich syjamskich sił powietrznych wymagała daleko idącego wsparcia ze strony nomen omen Francuzów, którzy chcieli sprzedawać swoje samoloty wszystkim zainteresowanym, pod warunkiem, że ci zainteresowani byli w stanie za nie zapłacić. Później Tajlandia zaczęła stopniowo szukać innych rozwiązań i w latach trzydziestych zaczęła podejmować współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. Jednym z jej przejawów było przyjęcie na testy w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku dwóch samolotów myśliwskich P dwanaście. Samoloty wzbudziły duże zainteresowanie, ale ostatecznie w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku władze Tajlandii zdecydowały się na zakup samolotów Curtiss Hawk dwa w liczbie dwunastu sztuk. Krótko potem zapadła decyzja o zakupieniu licencji na dwadzieścia pięć samolotów Hawk trzy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Tajlandia poszła jeszcze dalej i dokonała zakupu nowoczesnych samolotów Hawk siedemdziesiąt pięć N. Od Amerykanów zakupiono także samoloty szturmowe siedemdziesiąt osiem Volt V sto, a także dziesięć dwusilnikowych bombowców Martin sto trzydzieści dziewięć W, jak również samoloty pomocnicze i szkolne, w tym dziesięć A T sześć Texan. Jednakże kordialne stosunki pomiędzy U S A a Tajlandią były krótkie. Jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej władze Tajlandii zaczęły coraz silniej orbitować w stronę Japonii, która obiecywała im wygnanie Europejczyków z rejonu. Była to, najdelikatniej mówiąc, kusząca propozycja, obok której nie można było przejść obojętnie. Wobec coraz silniejszego kursu na Japonię, Bangkok przestał otrzymywać dostawy amerykańskiego uzbrojenia. Zamiast tego do Tajlandii zaczęły docierać samoloty japońskie. Pierwsze dostawy nie powalały na kolana i składały się z dziewięciu samolotów bombowych Mitsubishi Ki dwadzieścia jeden oraz takiej samej liczby samolotów szkolno-treningowych Tachikawa Ki pięćdziesiąt pięć.
W momencie wybuchu konfliktu pomiędzy wiszystowskimi władzami kolonialnymi resztki Indochin a Tajlandią, napastnicy dysponowali stu pięćdziesięcioma samolotami bojowymi oraz stu dwudziestoma maszynami szkolnymi. Oprócz tego Tajowie mieli jeszcze dwadzieścia samolotów w lotnictwie morskim, które było marginalizowane przez władze tego państwa. Jednym słowem, Tajlandia miała znacznie większe możliwości prowadzenia operacji bojowych niż francuska administracja kolonialna, która najpierw musiała przełknąć upokarzającą klęskę metropolii, potem musiała przełknąć znacznie bardziej upokarzającą klęskę w walkach przeciwko Japończykom, no a teraz jeszcze to. Tak czy inaczej, Francuzi musieli stanąć w obronie Kambodży, która znalazła się na liście życzeń władz Tajlandii. Francuzom udało się zgromadzić do obrony Kambodży stosunkowo niewielkie siły. W tym czasie głównym elementem działań realizowanych przez Francuzów było prowadzenie patroli wzdłuż wybrzeża, gdzie działały głównie francuskie łodzie latające. Właśnie tam doszło do pierwszego starcia. pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Tajowie zaatakowali francuską łódź patrolową o nazwie Beryl, na którą spadło czternaście bomb. Żadna z nich nie trafiła w cel, a marynarzom udało się zestrzelić jedną z tajskich maszyn. Kilka dni później tajski pilot zgłosił zestrzelenie nieznanego samolotu, który został wzięty za maszynę francuską, jednakże Francuzi nie potwierdzili tego zestrzelenia. drugiego grudnia Tajowie zaatakowali po raz kolejny. Tym razem ofiarą padła francuska łódź latająca L N sto trzydzieści. Natomiast załodze maszyny udało się obronić przed atakiem nieprzyjaciela, a przy okazji zgłosić zestrzelenie jednego japońskiego samolotu. dwunastego grudnia ta sama łódź latająca wzięła udział w kolejnej bitwie powietrznej z tajskimi samolotami myśliwskimi. Tym razem na konto załogi francuskiej łodzi latającej zapisano zestrzelenie jeszcze jednego tajskiego myśliwca. dwudziestego czwartego grudnia przy milczącym wsparciu ze strony władz japońskich doszło do oficjalnego wypowiedzenia wojny Francji. Działania obu stron zaczęły stawać się coraz bardziej intensywne. dziewiątego i dziesiątego stycznia Tajowie zbombardowali Battambang, Sisophon, Vientiane, Pakse i cały szereg innych miast kontrolowanych przez Francuzów. Następnie w odpowiedzi swoje bombowce poderwali Francuzi, którzy postanowili, że nie będą bawić się w półśrodki i polecieli zbombardować Bangkok.
Dowództwo francuskiego lotnictwa zamierzało wywołać prawdziwą burzę ogniową w stolicy Tajlandii, która była zbudowana głównie z drewnianych domostw. Plany te, jakkolwiek bardzo ambitne, to jednak były kompletnie nierealne. Tymczasem kolejne walki toczyły się dopiero jedenastego stycznia, gdy doszło do najpoważniejszego starcia powietrznego. Tego dnia Tajowie podjęli próbę zniszczenia lotniska Nakorn Wat, znajdującego się niedaleko Siem Reap, gdzie znajdowały się nieliczne francuskie myśliwce Morane i bombowce Farman. Pierwszą falę napastników stanowiły samoloty V sto, nazywane także Corsair Junior. Francuzi zdołali poderwać swoje myśliwce na czas i zestrzelić dwie nieprzyjacielskie maszyny. Wkrótce potem nad lotniskiem pojawiła się kolejna fala samolotów nieprzyjaciela, tym razem złożona z czterech Hawków siedemdziesiąt pięć i dziewięciu Ki dwadzieścia jeden. Tajowie zostali przechwyceni przez M S czterysta sześć i zaczęła się zaciekła bitwa powietrzna, w trakcie której za cenę jednego M S czterysta sześć udało się zestrzelić co najmniej trzy maszyny nieprzyjaciela. Niestety, kilka francuskich samolotów zostało uszkodzonych, a jeden z pilotów został poważnie ranny. Pomimo iż de facto starcie było rozstrzygnięte na korzyść Francuzów, to Tajowie chwalili się później zniszczeniem baterii artylerii przeciwlotniczej oraz zniszczeniem co najmniej jednego Farmana F dwieście dwadzieścia jeden na ziemi. Francuzi nie potwierdzali tych rewelacji, ale uszkodzenie kilku myśliwców i zestrzelenie jednego z nich było odczuwalną stratą dla francuskiego kontyngentu w Kambodży. W kolejnych dniach obie strony lizały rany, a walki toczyły się głównie na lądzie. szesnastego stycznia francuskie wodnosamoloty zaatakowały wyspę Koh Chang. W kolejnych godzinach co najmniej jedna francuska łódź latająca prowadziła rozpoznanie ruchów nieprzyjacielskiej floty. Doszło też do bitwy morskiej, podczas której flota francuska dała łupnia Tajom, zatapiając i uszkadzając pięć statków nieprzyjaciela. Bitwa była rozstrzygnięta na korzyść Francuzów, między innymi ze względu na problemy z łącznością. Załogi tajskich okrętów nie były w stanie wezwać pomocy z pobliskiego lotniska Chanthaburi. Udało się to dopiero o godzinie ósmej piętnaście, gdy miejscowa centrala telefoniczna rozpoczęła dzień pracy. Wcześniej jednak tajska marynarka wojenna poniosła odczuwalne straty. Wkrótce potem nad polem bitwy pojawiły się samoloty V sto, a dokładniej jeden taki samolot, którego załoga stwierdziła, no faktycznie coś tam pływa, ale zamiast zaatakować Francuzów, to zbombardowała własny okręt flagowy.
Po dwudziestu minutach pojawił się następny V sto z tajskimi znakami, którego pilot potrafił odróżnić sylwetki okrętów francuskich od okrętów własnej marynarki wojennej i zaatakował tenże pilot francuski krążownik, ale bomby spadły dość daleko od burty francuskiej jednostki. Wkrótce potem nad francuską flotą pojawiły się kolejne bombowce, ale ogień przeciwlotniczy był na tyle silny, że bomby spadały w odległości dwustu metrów od burt francuskich okrętów. Pomimo zwycięstwa na polu bitwy, gdzie wojska francuskie nie zostały pobite, kampania nie zakończyła się po myśli rządu Vichy. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Japończycy narzucili obu stronom zawarcie pokoju, który doprowadził do odebrania Francji Laosu i Kambodży. Tajlandia jednak również nie cieszyła się długo ze swoich sukcesów militarnych. Po sześciu miesiącach Tokio doszło do wniosku, że deklaracje o wiecznym pokoju i przyjaźni składane przez rząd w Bangkoku to nie wszystko. ósmego grudnia Japończycy pod pretekstem obrony Tajlandii przed Brytyjczykami po prostu do niej wkroczyli. Miejscowe wojska stawiły symboliczny opór. Piloci tajscy próbowali swoich sił w walkach z Japończykami, ale było to działanie od samego początku skazane na niepowodzenie. Kilka maszyn Hawk siedemdziesiąt pięć podjęło próbę zatrzymania japońskich myśliwców i bombowców, ale odwaga tajskich pilotów nie zdała się na wiele. Yoshio Hirose, Yoshio Kuwabara i Guguo Kojimo zestrzelili wszystkie trzy Hawki siedemdziesiąt pięć, które zaatakowały duże japońskie zgrupowanie złożone z dziewięciu bombowców Ki trzydzieści oraz jedenastu myśliwców Ki dwadzieścia siedem. Kilka godzin później armia tajska wstrzymała działania bojowe. Japończycy nie usunęli władz państwa tajskiego i formalnie nadal uznawali jego suwerenność. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku władze Tajlandii zostały zmuszone do wypowiedzenia wojny Stanom Zjednoczonym, Wielkiej Brytanii oraz jej sojusznikom. Jednocześnie do jednostek tajskiego lotnictwa zaczęto dostarczać różne japońskie samoloty, w tym Ki dwadzieścia siedem, Ki czterdzieści trzy, także bombowce Ki trzydzieści i Ki siedemdziesiąt dziewięć. Tajowie dostali także w prezencie od dobrego japońskiego wujaszka trochę przestarzałych potezów należących wcześniej do Francuzów. Stan samolotów był, delikatnie rzecz biorąc, taki sobie. Tymczasem tajscy piloci coraz częściej grali na dwa fronty. Część z nich wzięło udział w działaniach prowadzonych przez amerykańską trzynastą Armię Powietrzną na pograniczu z Birmą, gdzie skoncentrowana była znaczna część tajskiego lotnictwa. Nazwijmy rzecz po imieniu. Część z nich po prostu zmieniła strony. Francuzi, wierni rządowi Vichy, po zakończeniu wojny z Tajlandią nadal znajdowali się jeszcze na niektórych obszarach Indochin, chociaż ich obecność była już tylko symboliczna. Jednocześnie nadal ponosili straty. Na przykład dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dwa M S czterysta sześć zostały błędnie zidentyfikowane przez Japończyków jako P czterdzieści należące do amerykańskich latających tygrysów. Oba myśliwce zostały zestrzelone. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku lotnictwo Francji Vichy, które nadal formalnie działało na terenie Azji, zostało rozwiązane z powodu braku możliwości dostaw części zamiennych. Do tego momentu w jednostkach francuskich pozostawało jedynie kilka łodzi latających. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Japończycy zakończyli istnienie francuskiej enklawy na terenie Indochin i aresztowali wszystkich francuskich żołnierzy, w tym lotników, którzy na krótko przed zatrzymaniem ich przez Japończyków wysadzili w powietrze trzy ostatnie łodzie latające. Potem wystarczyło już tylko czekać. Pod koniec wojny Francuzi powrócili do Indochin, ale to był początek już nieco innego konfliktu, o którym również opowiadałem na kanale. Zainteresowanych zapraszam do zapoznania się z filmami na ten temat. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Oczywiście na pewno znajdą się osoby, które stwierdzą, że nie tak wymawiałem francuskie nazwy, natomiast sprawdzałem wymowę. No i według mojej wiedzy jest to poprawna wymowa. Jeśli uważacie inaczej, no to ok. Tak czy inaczej dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć więcej materiałów o walkach w Indochinach. Znajdziecie mnie także w serwisie Odysee. A jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, no to zachęcam Was do wspierania kanału. Można to zrobić bardzo prosto za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Linki w opisie. Dla Was to nie są jakieś wielkie pieniądze, bo więcej wydacie na jakieś drobnostki, a dla mnie to jest realne wsparcie, na przykład w sytuacji, gdy YouTube i jego algorytm robi mi psikusa. Przy okazji serdeczne podziękowania dla mecenasów, patronów i widzów wspierających, a więc Piotra T G S P dziewięć T D C, Krzysztofa Jarzyny, Abelarda Gromnickiego, P J D Z B N A, Damiana Grzywacza, Jacka Kirschnera, Łukasza Smolaka, Jacka Serkiesa, Grabka Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałki, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trausersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Luki G., Romana Zielińskiego, Sławka B Z D Z, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańskiej Wizji, Mirka Samsela, Macieja Rozpary, Piotrka Ruty, Kacpra Kaszlugi, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.